Jest piątek, 19 lutego.
Ty wiesz, że Cię kocham.
Uświadom sobie, że stajesz teraz w Bożej obecności. Potraktuj ten czas jako rzeczywiste spotkanie z Bogiem żywym poprzez Jego Słowo. Co Pan chce Ci dziś powiedzieć?
Ty wiesz, że Cię kocham. Miłosierdzie Pana chcę śpiewać na wieki. Wyśpiewywać je będę przed wszystkim ludem, bo ono jest największym przymiotem Boga, jest nieustannym cudem.
Dzisiejsze słowo pochodzi z Ewangelii według świętego Mateusza.
Po powrocie Jezusa z krainy Gadareńczyków podeszli do Niego uczniowie Jana i zapytali: Dlaczego my i faryzeusze dużo pościmy, twoi zaś uczniowie nie poszczą? Jezus im rzekł: Czy goście weselni mogą się smucić, dopóki Pan młody jest z nimi? Lecz przyjdzie czas, kiedy zabiorą im Pana młodego, a wtedy będą pościć.
W dzisiejszych czasach post nie jest bardzo popularną praktyką religijną. Za czasów Jezusa dla Izraelitów był czymś bardzo ważnym i dość częstym. Każdy post miał głębsze znaczenie, a jednym z nich było wyrażenie tęsknoty za zbawieniem. Dlatego wierzyli oni, że im więcej będą pościć, tym szybciej wypełnią się Boże obietnice. Zastanów się, jak często praktykujesz tę formę pobożności i dlaczego pościsz? Jakie są twoje motywacje? Zazwyczaj nasze pierwsze skojarzenie z postem to wstrzemięźliwość związana z jedzeniem, czyli jego mniejszą ilością lub brakiem oraz z odczuciem głodu. Post jako forma ascezy może jednak przybierać różną formę. Pościmy od czegoś. Co planujesz na tegoroczny Wielki Post?
Jezus w rozmowie z uczniami Jana mówi o sobie Pan Młody, a czas swego ziemskiego życia porównuje do wesela, okresu zabawy, śmiechu, ucztowania. W Wielkim Poście nie uczestniczymy w tego rodzaju imprezach, ale czy oznacza to, że nie mamy być radośni? Jezus jest przecież z nami i możemy się z Nim spotykać w sakramentach, podczas modlitwy, a także w drugim człowieku. Wielki Post może być dla Ciebie okresem głębokiej radości, jeśli zechcesz przeżyć go w bliskiej relacji z Jezusem.
Po powrocie Jezusa z krainy Gadareńczyków podeszli do Niego uczniowie Jana i zapytali: Dlaczego my i faryzeusze dużo pościmy, twoi zaś uczniowie nie poszczą? Jezus im rzekł: Czy goście weselni mogą się smucić, dopóki Pan młody jest z nimi? Lecz przyjdzie czas, kiedy zabiorą im Pana młodego, a wtedy będą pościć.
Powierz Bogu trwający właśnie kolejny Wielki Post. Proś, aby każda podjęta przez Ciebie praktyka postu prowadziła zawsze do głębokiego spotkania z Nim i prawdziwej radości.
Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen.